Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o miskach ustępowych bez rantu. To temat, który może wydawać się nudny, ale uwierzcie mi, warto wiedzieć o tym więcej. Miska ustępowa bez rantu, jak sama nazwa wskazuje, nie posiada tradycyjnego kołnierza, który znajduje się w standardowych miskach. Zamiast tego ma gładkie, zaokrąglone wnętrze. A jakie są zalety takiego rozwiązania? Przede wszystkim, miska bez rantu jest znacznie łatwiejsza do utrzymania w czystości. Brak kołnierza oznacza brak szczelin i zakamarków, w których gromadzi się brud i bakterie. To świetna wiadomość dla wszystkich, którzy nie lubią spędzać godzin na szorowaniu toalety. Dodatkowo, miski bez rantu są bardziej higieniczne. Brak kołnierza oznacza, że woda spływa równomiernie, a to z kolei zapobiega osadzaniu się brudu i bakterii. Kolejna zaleta jest to, że miski bez rantu są bardziej efektywne. Brak kołnierza oznacza, że woda spływa szybciej i łatwiej, co przekłada się na mniejsze zużycie wody. Oczywiście, jak każde rozwiązanie, miski bez rantu mają też swoje wady. Jedna z nich jest cena. Miski bez rantu są zazwyczaj droższe od tradycyjnych misek z kołnierzem. Kolejna wada jest to, że miski bez rantu mogą być bardziej podatne na zarysowania. Brak kołnierza oznacza, że powierzchnia miski jest bardziej narażona na uszkodzenia. Podsumowując, miska ustępowa bez rantu to rozwiązanie, które ma swoje plusy i minusy. Jeśli zależy Ci na łatwości czyszczenia, higienie i efektywności, to miska bez rantu może być dla Ciebie dobrym wyborem. Jeśli jednak szukasz tańszego rozwiązania, to tradycyjna miska z kołnierzem może być lepszym rozwiązaniem. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o miskach ustępowych bez rantu. To temat, który może wydawać się nudny, ale uwierzcie mi, warto się nim zainteresować, zwłaszcza jeśli planujecie remont łazienki. Miski ustępowe bez rantu to stosunkowo nowy trend na rynku, ale szybko zyskują popularność. Dlaczego? Bo mają wiele zalet, o których zaraz Wam opowiem. Najpierw jednak musimy wyjaśnić, czym właściwie różnią się od tradycyjnych misek z rantem. W miskach z rantem, czyli z kołnierzem, brzeg miski jest zakryty, tworząc szczelinę, w której gromadzi się brud i bakterie. To właśnie w tym miejscu często pojawia się osad, który trudno usunąć. Miski bez rantu, jak sama nazwa wskazuje, nie mają tego kołnierza. Ich brzeg jest gładki i prosty, co ułatwia utrzymanie czystości. Brak szczeliny oznacza, że brud nie ma gdzie się gromadzić, a my możemy cieszyć się higienicznym i czystym WC. Ale to nie wszystko. Miski bez rantu mają jeszcze kilka innych zalet. Po pierwsze, są bardziej estetyczne. Gładki brzeg miski wygląda nowocześnie i elegancko, a brak kołnierza sprawia, że cała toaleta wydaje się bardziej minimalistyczna. Po drugie, miski bez rantu są bardziej higieniczne.
Brak szczeliny oznacza, że bakterie i brud nie mają gdzie się rozwijać. To szczególnie ważne dla osób z alergiami lub astma, ponieważ redukuje to ryzyko wystąpienia reakcji alergicznych. Po trzecie, miski bez rantu są bardziej ekonomiczne. Brak kołnierza oznacza, że woda spływa szybciej i sprawniej, co przekłada się na mniejsze zużycie wody. Oczywiście, jak każdy produkt, miski bez rantu mają też swoje wady. Największym problemem jest ich cena. Miski bez rantu są zazwyczaj droższe od tradycyjnych misek z rantem. Jednak warto pamiętać, że w dłuższej perspektywie, dzięki mniejszemu zużyciu wody i łatwiejszemu czyszczeniu, miska bez rantu może okazać się bardziej opłacalna. Podsumowując, miski ustępowe bez rantu to nowoczesne i higieniczne rozwiązanie, które zyskuje coraz większa popularność. Jeśli planujecie remont łazienki, warto rozważyć wybór miski bez rantu.